Nienawiść numer pięć. Wiek. Znajdź go żywego, a nie martwego. Od razu powiem, na rynku wtórnym będą szukać suwa w wieku od piętnastu do dwudziestu lat tylko ci, którzy wiedzą na pewno, że potrzebują właśnie takiego samochodu. Zapalony rybak, myśliwy lub po prostu osoba potrzebująca dużo podróżować do miejsc docelowych. A w swoich poszukiwaniach będzie się opierał na prostym i starym postulacie: samochody ramowe nie mają wieku i przebiegu, jest tylko stan. Ale tutaj, jak powiedział niezapomniany Michaił Siergiejewicz, pies szperał. Z jednej strony w internecie jest wystarczająco dużo recenzji, a ja biorę pod uwagę tylko te, które powstały na przestrzeni ostatnich trzech lat, w których właściciele zapewniają, że przez wszystkie lata działalności, a mówimy o okresach od dziesięciu do piętnastu lat, nie mieli żadnych poważnych problemów. Co mogę powiedzieć? Same słowa wdzięczności dla twórców tej cudownej maszyny. Praktycznie się nie psuje, nie było większych napraw, nie rozpada się. Coroczna konserwacja wystarczy. Przez te piętnaście lat i ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, tylko zaplanowane przeglądy i materiały eksploatacyjne, co jest bardzo miłe. No i wszystko tak, kupiłem samochód, benzyna, sto siedemdziesiąt siedem koni, z przebiegiem trzystu siedemdziesięciu tysięcy, przejechałem sto tysięcy bez problemów. Ale tutaj potencjalny nabywca staje w obliczu dwóch niebezpieczeństw. Pierwsza to ta sama gerontologia. Skoro typowe problemy, o których porozmawiamy później, nie pojawiają się od wielu lat, oznacza to, że z dość dużym prawdopodobieństwem trafią do nowego właściciela. Drugi to problemy związane z korozją. I w tym przypadku nawet korozja nadwozia nie jest straszna. Metal paneli nadwozia Pajero Sport jest dość gruby i wysokiej jakości, choć progi i miejsca pod plastikowymi listwami nadal gniją. Cały problem polega na tym, że koroduje sama rama, i to nie tylko w suwach Mitsubishi. Nie chodzi tu tylko o to, że jeśli nie monitorujemy stanu ramy, to zatykają się otwory wentylacyjne i drenażowe w elementach ramy, gromadzi się w nich wilgoć i w efekcie w pewnym niezbyt cudownym momencie rama może po prostu pęknąć pod obciążeniem. Co mi się podoba? Potem zaobserwowałem. Nie zdarza się to zbyt często, chociaż zdecydowanie zaleca się, aby w przypadku zakupu suwa ze starszą ramą umyć pod ciśnieniem wewnętrzne wnęki ramy, osuszyć ją, a następnie przeprowadzić gruntowną obróbkę antykorozyjną. Część ramy, na której naniesiony jest numer W I N, jest znacznie bardziej podatna na korozję i do czego może to doprowadzić, jest już jasne. Znalazłeś coś, co wydaje się być doskonałym przykładem. Silnik, skrzynia biegów, zawieszenie, osie, wszystko jest w doskonałym stanie. Uścisnęli sobie dłonie, przychodzisz do policji drogowej i mówią ci: twoja tablica rejestracyjna jest nieczytelna. Nawiasem mówiąc, po zakupie zaleca się również monitorowanie stanu tej działki, w przeciwnym razie będą problemy później przy sprzedaży. Będziesz musiał podróżować na badania, płacić za nie. Ogólnie rzecz biorąc, to ból głowy.
Kolejna kwestia do rozważenia. Właściciele, którzy wyraźnie wiedzą, dlaczego potrzebują tego samochodu i starannie utrzymywali go w dobrym stanie, nie spieszą się ze sprzedażą, aby wymienić go na coś świeżego. Na co mam to zmienić? Okazuje się więc, że udane okazy, zdaniem jednego z właścicieli, po zakupie, nie są wypuszczane z rodziny, dopóki całkowicie się nie rozpadną. Zdarza się oczywiście, że na sprzedaż trafia dobrze utrzymany samochód, jednak większe prawdopodobieństwo, że trafi na sprzedaż samochód od przypadkowego właściciela. Tylko w tym przypadku jest mało prawdopodobne, że będzie w idealnym, nawet biorąc pod uwagę wiek, stanie. Miłość numer pięć. Wygląd. Co dziwne, jedną z motywacji zakupu Mitsubishi Pajero Sport pierwszej generacji jest często jego wygląd. Wydawałoby się, co w tym złego? Zupełnie zwyczajne auto, zwykły użytkowy S U V bez zbędnych ozdobników i fantazyjnych detali. Ale stosunkowo proste i surowe, ale jednocześnie odważne i stylowe linie podbiły serca wielu. Samochód dostarcza jedynie przyjemności estetycznej i moralnej. Oczywiście to kwestia gustu, ale mi się bardzo podoba. Nie śliska, ale nie mocno posiekana cegła. Brutalnie nic zbędnego. I wszystko na temat. Samochód jest dobry ze względu na swoją prostotę. Ostre linie, kąty proste. Niektórzy powiedzą, że to nieporadny samochód, ale dla mnie to właśnie jest jego główna atrakcja, dzięki której wyróżnia się z tłumu, piszą w swoich recenzjach właściciele. I wiesz, pod wieloma względami się z nimi zgadzam. Mimo że samochód wykonany jest z pick-upa, okazał się niezwykle harmonijny. Nienawiść numer cztery. Zestaw typowych problemów. Ciało każdej osoby, której wiek przekroczył siódmą dekadę, zaczyna działać nieprawidłowo. Zatem w każdym samochodzie, nawet tym najbardziej niezawodnym i przeznaczonym do dużych obciążeń, na pewno znajdą się jakieś słabe punkty. Pajero Sport również je ma. Kiedyś bardzo szczegółowo omawialiśmy kwestię, z jakimi problemami technicznymi może spotkać się nabywca używanego Pajero Sport pierwszej generacji, biorąc pod uwagę zarówno problemy z korozją i zawieszeniem, jak i awarie jednostek napędowych. Ale to było obiektywne badanie techniczne, ale teraz bardziej interesuje nas to, co niepokoi prawdziwych właścicieli. Zacznijmy od silników. W wielu recenzjach właściciele mówią o awariach czujników układu zarządzania silnikiem. Zamówiono czujnik przepływu masowego, czujnik prędkości biegu jałowego, dwie lambdy i czujnik położenia przedniej osi, aby działały przez długi czas. Musisz uważnie monitorować stan cewek zapłonowych, jak piszą właściciele, nie są one zainstalowane całkiem poprawnie. W pewnym wieku benzyna sześć G siedemdziesiąt dwa może zacząć ulegać oparzeniom oleju, jednak objawy te zaczynają pojawiać się po przejechaniu ponad dwustu tysięcy kilometrów. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków problem rozwiązuje się poprzez wymianę uszczelniaczy trzonków zaworów. Ale mogą istnieć inne przyczyny, na przykład zniszczenie uszczelki pompy olejowej. Część jest tania, a koszt wymiany jest o kilka rzędów wielkości wyższy.
Jeśli właściciel nie utrzymywał chłodnicy w czystości, wymiana jest nieunikniona. Najczęściej instalują nieoryginalne chłodnice chińskiej produkcji, ale jakość nieoryginalnych chłodnic jest zwykle taka sobie, a diesle cztery D pięćdziesiąt sześć mają swoje charakterystyczne problemy. Na przykład koło pasowe wału korbowego w zasadzie materiał eksploatacyjny, gdyż wytrzymuje maksymalnie od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Konieczna jest wymiana koła pasowego, w przeciwnym razie rowki wpustowe na wale korbowym mogą pęknąć, a to oznacza całkowity remont i wymianę wału korbowego. Powszechne stało się wspominanie o zgniłych zbiornikach paliwa i szyjkach wlewów, a jeśli nie zadba się o to, rdza może zatkać przewód paliwowy. Są też problemy z elektryką. Silniczki spryskiwaczy reflektorów regularnie przestają działać, przepalają się żarówki w desce rozdzielczej i klimatyzatorach, a ich wymiany z pewnością nie można nazwać tanią. Właściciele, zwłaszcza ci, którzy regularnie korzystają z samochodu w terenie, bardzo narzekają na lokalizację generatora. Generator znajduje się na poziomie skrzyni korbowej silnika. Jakakolwiek poważna kałuża, a czeka cię poważna kasa. A ich też interesuje, jaki geniusz z Mitsubishi umieścił pompę próżniową na osi generatora. Butla ciśnieniowa oleju jest oddzielona od elektryki generatora jedną małą uszczelką. A gdy tylko umrze uszczelka olejowa o wartości dwustu rubli, możesz bezpiecznie gotować za dwadzieścia siedem tysięcy rubli. Na wymianę generatora, ceny z dwa tysiące osiemnastego roku. Skrzynia biegów jako całość jest dość niezawodna, ale, jak piszą właściciele, nikt jeszcze nie pokonał kamienia milowego stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów na oryginalnym sprzęgle, jeśli mówimy o manualnych skrzyniach biegów. Ale właściciele charakteryzują automaty jako bezproblemowe, nie pozwalają na poślizg i nadmierne dodawanie gazu, wymieniaj A T F co pięćdziesiąt tysięcy, a w ogóle nie będziesz wiedział, że coś może się stać ze skrzynią biegów. Ogólnie układ napędu na wszystkie koła jest również niezawodny, chociaż zdarzają się z nim incydenty. Napęd na wszystkie koła przestał się włączać. Zimą po opadach śniegu nie mogłem opuścić parkingu z zaspy, co bardzo rozbawiło właściciele puzoterek. Wyleczyliśmy go, wymieniając czujnik w skrzynce rozdzielczej. Ogólnie rzecz biorąc, układ podciśnieniowy do podłączenia napędu na wszystkie koła wymaga okresowej konserwacji, czyszczenie przewodów z wilgoci, smarowanie, czyszczenie styków zaworów, a jeśli nie jest używany przez dłuższy czas, to w najważniejszym momencie wszystkie koła dysk może się nie połączyć. Przewody nagrzewnicy regularnie gniją, a obecność dwóch nagrzewnic to niewątpliwa zaleta tego samochodu, co zauważa wielu. Ale przede wszystkim właścicieli denerwują regularnie zakwaszające się zaciski hamulcowe. Zaciski okresowo się zakwaszają, szczególnie tylne. Tylne zaciski psują się po zimie, jeśli zapomnisz je nasmarować na czas.
Jeśli chodzi o zawieszenie, to ogólnie charakteryzuje się ono jako bardzo trwałe, ale tylko pod warunkiem okresowych i regularnych wtrysków. Wymiany mogą być przeguby kulowe górnych wahaczy, na szczęście nie wymienia się ich razem z wahaczami, rozpórki i tuleje stabilizatora. Wiele osób wspomina o wymianie opadających tylnych resorów i zmęczonych amortyzatorów, zarówno tylnych, jak i przednich. Ale zdarzają się też właściciele, którzy przejechali ponad trzysta tysięcy kilometrów bez jakiejkolwiek ingerencji w zawieszenie. Miłość numer cztery. Prostota projektowania i łatwość konserwacji. Wszyscy autorzy pozytywnych recenzji zauważają, że niezawodność Pajero Sport pierwszej generacji jest zapewniona nie dzięki specjalnym sztuczkom projektowym, ale przede wszystkim dzięki prostocie konstrukcji. W Pajero z tamtych lat po prostu nie ma się co psuć, skoro najbardziej skomplikowanym mechanizmem w nich jest prawdopodobnie klimatyzacja, piszą właściciele. To oczywiście metafora, w każdym pojeździe, nawet w chłopskim wozie jest coś do zniszczenia. Ale te słowa mają wciąż pewne znaczenie. T. Faktem jest, że pierwsze Pajero Sport może z łatwością serwisować i naprawiać każdy, kto ma określone umiejętności i wiedzę techniczną. Konstrukcja jest bardzo prosta. Komponenty i zespoły mają imponujące rozmiary, wymiana lub naprawa czegokolwiek nie jest trudna, mówią właściciele. Jedynym nieoczekiwanie trudnym momentem była wymiana świec zapłonowych silnika sześć G siedemdziesiąt dwa. Świece zapłonowe trzeba było wymieniać w serwisie, ponieważ musisz usunąć wlot. Naprawa lub wymiana pompy paliwa wymaga również demontażu zbiornika paliwa, ale nie stanowi to problemu, jeśli jest dziura. Właściciele piszą więc, że Sport jest jeszcze tańszy w utrzymaniu niż samochody krajowe, oczywiście jeśli wszystko zrobisz sam. Nienawiść numer trzy. Marzymy tylko o komforcie. Komfort to pojęcie względne, ale mało kto podziwia komfort pierwszej generacji Mitsubishi Pajero Sport. Najczęściej oceny okazują się dość krytyczne. U A Z tylko po japońsku, z ikebaną, silnik dudni, skrzynia biegów wyje, doładowanie gwiżdże, jak w ogóle w K A M A Z I E chłopskim samochodzie. Salon służy tylko do jazdy. Cóż, ponieważ właściciele używają tego samochodu w taki sam sposób jak U A Z, porównują go z nim, jak wygodnie jest w Ministerstwie Kolei, dałbym trzy plus pod warunkiem, że jeden to U A Z czterysta sześćdziesiąt dziewięć, a pięć to Mercedes klasy S. Co nie podoba się właścicielom? Po pierwsze, wiele osób skarży się, że nie może znaleźć odpowiedniej pozycji za kierownicą. Pozycja za kierownicą jest bardzo zła. Kierownicę można regulować tylko pod kątem pochylenia. Problemem jest uzyskanie większej lub mniejszej wygody. Kto napisał, że siedzisz jak w niełasce? Rzeczowy. Ale pasażerom na tylnym siedzeniu też nie jest łatwo. Wygoda jest niewielka. Siedzenia są niewygodne, wąskie. Dla trzech osób na galerii jest ciasno, jeśli nie są to dziewczyny. Tylne siedzenie nie jest dobre. Nikt nie czuje się tam komfortowo.
Wykończenie wnętrza również nie zachwyca, cóż poradzić, bo auto pochodzi z czysto użytkowego pick-upa, dlatego w wielu recenzjach, nawet tych całkiem pozytywnych, właściciele zauważają, twardy plastik jest bardzo irytujący, zwłaszcza hałaśliwe wykończenie bagażnika. Przy każdej nierówności słychać mnóstwo obcych skrzypień i dźwięków dochodzących z bagażnika. Naturalnie od końca lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku w samochodach pojawiło się mnóstwo opcji i oczywiście żadnej z nich nie znajdziemy w Pajero Sport. Po R A V cztery wsiadłem do Pajero, jest jak powrót do szóstki. Ma oczywiście klimatyzację, poduszki powietrzne, A B S, ale po Toyocie wypchanej najróżniejszymi gadżetami jest to bardzo zauważalne. Miejsc, w których można schować najróżniejsze drobiazgi, przede wszystkim telefon, wyraźnie brakuje, jedyną opcją jest wrzucenie ich do schowka w podłokietniku. Jednak głównym generatorem dyskomfortu jest nadal sztywne zawieszenie terenowe. Jego główną wadą pod względem komfortu jest sztywne zawieszenie, więc jeśli jeździsz samochodem tylko po dobrym asfalcie, to ten samochód nie jest dla ciebie. Zawieszenie będzie wydawać się sztywne, drążki skrętne działają, ale radości nie będzie końca, gdy z dużą prędkością przelecisz nad nierównością, na której wyrwie się koło innego samochodu. Co ciekawe, w wielu recenzjach właściciele chwalą izolację akustyczną. Dobra izolacja akustyczna przy prędkościach do stu kilometrów na godzinę jest bardzo cicho. Do tego dochodzą odgłosy aerodynamiczne, a silnik słychać już po trzech tysiącach obrotów. Ogólnie rzecz biorąc, pod względem komfortu Pajero Sport należy postrzegać jako samochód kołchozowy, któremu nie można nic zarzucić. Dlatego jeśli nie jesteś wędkarzem, myśliwym i nie fanem tego modelu, lepiej poszukać czegoś innego. Miłość kratka trzy. Widoczność i mikroklimat. Żaden z autorów recenzji nie narzeka na widoczność pierwszego Pajero Sport. Bardzo im się podoba to, że pozycja kierowcy jest wysoka, a zimą na przednią szybę nie dostaje się zbyt dużo brudu. Do widoku z tyłu nie można mieć żadnych zastrzeżeń. Duże boczne lusterka wsteczne pozwalają doskonale kontrolować sytuację na drodze, a w lusterku wewnętrznym wszystko widać bardzo dobrze. Właściciele są całkiem zadowoleni z mikroklimatu w domku. Tak, samochód nie może pochwalić się zaawansowaną klimatyzacją, ale klimatyzacja działa całkiem nieźle. Oczywiście jeśli działa, wybaczcie tautologię. Ale to, co bardzo ważne, zwłaszcza dla tych, którzy mieszkają w miejscach o surowym klimacie na Syberii czy na północy, to doskonała zdolność przystosowania się samochodu do niskich temperatur. Nawet przy silnym mrozie jest wygodnie jak w domu, zauważają autorzy recenzji, przede wszystkim ze względu na obecność osobnego drugiego pieca dla pasażerów z tyłu.
Nienawiść numer dwa. Przebieg na benzynie. Jak można się spodziewać, podejście do zużycia paliwa wśród właścicieli wersji z silnikiem diesla i benzyną różni się najbardziej. Jednocześnie nawet Pajero Sport z silnikiem diesla naprawdę nie można nazwać wzorem wydajności, od dziewięciu do dwunastu i pięciu dziesiątych litra na sto w warunkach miejskich i od ośmiu do dziesięciu litrów na autostradzie latem, to całkiem sporo. Zimą nawet przy ciągłej jeździe z podłączonym przednim mostem spalanie bez problemu sięga od piętnastu do siedemnastu litrów slash stu kilometrów. A jednak w przypadku benzynowego V sześć większość właścicieli wyraża pewne niezadowolenie, od szesnastu do siedemnastu kilometrów w mieście. Jeśli dasz kopa od osiemnastu do dziewiętnastu, tor ma trzynaście i pięć dziesiątych minus czternaście, cóż, to minimum przy średniej prędkości stu dziesięciu. Oczywiste jest, że zużycie paliwa w dużym stopniu zależy od prędkości, stylu jazdy i ciężaru stopy na pedale gazu. Ale średnio być może uda się skupić na od dziesięciu do trzynastu litrach na autostradzie i od piętnastu do siedemnastu w mieście latem i od siedemnastu do dziewiętnastu do dwudziestu l stu kilometrów zimą. Tak, można znieść takie zużycie, zwłaszcza że samochód bez problemu trawi dziewięćdziesiąt dwa benzyny. Ale tutaj musisz zrozumieć, dlaczego tak naprawdę cierpisz. Miłość numer dwa. Nieciekawa dla policji drogowej i złodziei samochodów. Nie należy oczekiwać szczególnej uwagi ze strony policji drogowej. W rzeczywistości jesteś dla nich pustym miejscem, który wydał wszystkie pieniądze na wyciągarkę i hak holowniczy i w ogóle nie ma od ciebie nic do zabrania, pisze jeden z właścicieli w swojej recenzji i to jest najtrafniejszy opis sytuacji. Złodzieje w ogóle nie są zainteresowani tym samochodem. No cóż, ukradną i co wtedy zrobić? Za tak stary samochód nie da się zarobić dużych pieniędzy, chyba że go rozebierzesz i sprzedasz na części. On. Może dwadzieścia lat temu właściciele musieli martwić się o bezpieczeństwo swojej ruchomości, ale teraz? Kto go potrzebuje, ta waska, z wyjątkiem tych, którzy go naprawdę potrzebują. Nienawiść numer jeden, w mieście i na autostradzie. Tak, ćwierć wieku temu Pajero Sport był dość modny, moda na suwy średniej wielkości była u szczytu. Wtedy wiele osób kupiło ten model po prostu dlatego, że nie wyglądał gorzej niż Jeep Grand Cherokee, Toyota Land Cruiser osiemdziesiąt czy Nissan Patrol. Ale minęło zaledwie kilka lat, a właściciele napisali w internecie recenzje, w których dosłownie prowadzili samochód po nierównościach. Co im nie odpowiadało, poza brakiem komfortu, o którym już mówiliśmy. Głównie zachowanie na asfalcie, zarówno na autostradzie, jak i w mieście. Po pierwsze, nawet właściciele samochodów benzynowych o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych narzekają na brak dynamiki. Nie można powiedzieć, że Pacherik w ogóle nie jeździ, ale na autostradzie i pod górę wyprzedzili mnie nawet Hovers i Żigulis, chociaż miałem wystarczającą moc, biorąc pod uwagę spokojny styl jazdy. Generalnie dynamika nie jest huraganowa. Co zatem możemy powiedzieć o opcjach diesla z dziewięćdziesiąt dziewięć koniami i czerwoną strefą po trzech tysiącach pięciuset obrotach na minutę?
Staram się jak najmniej jeździć po torze, czuję się tam jak traktor, który zbiera za mną sznury samochodów. Jednym słowem, miski są mijane jakby stały, skarży się w swojej recenzji jeden z właścicieli takich samochodów. I oczywiście jest wiele skarg na prowadzenie, przede wszystkim na toczenie się na zakrętach, tę nieuniknioną cenę za ustawienia zawieszenia terenowego. Dopóki jedziesz prosto, wszystko jest super, nie ma dziur czy dziury są straszne, ale z kolei przy prędkościach powyżej sześćdziesięciu zaczynają się takie rolki, które stają się straszne bez przyzwyczajenia, piszą właściciele. Albo ten moment. Od razu zaczął denerwować brak zera na kierownicy, a wykonana zbieżność nie poprawiła sytuacji. Przy prędkościach powyżej dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę auto wymaga opanowania. Chociaż układ kierowniczy wydaje się dobry, po przejechaniu od czterystu do pięciuset kilometrów dłonie mnie pieką, jakbym przepracował zmianę w gaz pięćdziesiątym pierwszym. Zima ma swoje problemy. Tutaj zaczyna działać brak systemów stabilizacji. Zimą samochód dzięki napędowi na tylne koła i silnikowi wysokoprężnemu o wysokim momencie obrotowym łatwo i naturalnie daje zakręt. Dlatego należy zachować większą ostrożność na drogach. A co z napędem na wszystkie koła? No tak, podłączona przednia oś zapewnia pewną stabilność toru jazdy i przewidywalność zachowania. Ale ceną jest podsterowność. Samochód stara się utrzymać kierunek ruchu, niezależnie od tego, gdzie spróbujesz skręcić kołami. No cóż, do tego dodamy sztywność zawieszenia, o której już mówiliśmy, oraz tendencję do kozłowania na nierównych nawierzchniach. Ma to swoją osobliwość. Nie jedzie tylko wtedy, gdy jedzie z przyczepą i obciążony na dach. A smutny obraz autostrady dopełnia nie najlepszy reflektor. Reflektory nie świecą tak dobrze, pomagają światła przeciwmgielne. Bardzo poważny problem, według amerykańskiego standardu jest to lekkie. Dla Moskwy to nie problem, ulice są oświetlone, ale dla autostrady i nawet przy braku korektora jest melancholia. Ale pierwsze Pajero Sport też nie radzi sobie zbyt dobrze w mieście. Z jednej strony w warunkach miejskich charakterystyka prędkości i amerykańskie światło nie stanowią aż tak dużej przeszkody, ale dobry przegląd i wyraźnie widoczne wymiary są w zupełności wystarczające. Ale problemy ze zwrotnością przeszkadzają dość poważnie. Opinia właścicieli w tej kwestii jest bardzo kategoryczna. Uważam, że to urządzenie nie nadaje się do dużego miasta na co dzień. Prowadzenie dużego samochodu z dużym promieniem skrętu i niezbyt dobrym prowadzeniem jest stresujące. Jednak zimą wiele niedociągnięć dużego suwa rekompensuje jego zdolność do jazdy w terenie. W Moskwie, jak wszyscy wiedzą, parkowanie jest bardzo trudne, ale nie dla tego samochodu. Jeśli nie ma normalnych wolnych miejsc parkingowych, a widzisz duży krawężnik, ogromną stertę śniegu, właz studni uniesiony wysoko nad ziemią lub porzuconą betonową płytę, to wiedz, możesz zaparkować bezpiecznie. A jednak ogólny werdykt jest taki, ten samochód nie za bardzo nadaje się jako jedyny samochód rodzinny dla mieszkańca miasta. Jeździć takim samochodem do miasta? Hmm, wątpię. To tyle, jeśli chodzi o łowienie ryb. Cóż, ogólna ocena to pięć za osiągi w terenie i trzech na asfalcie.
Miłość numer jeden. Doskonały pojazd wyprawowy, zdolność przełajowa, wytrzymałość, pojemność. Tak więc Pajero Sport pierwszej generacji nie radzi sobie zbyt dobrze ani w mieście, ani na autostradzie. Dlaczego więc jest to potrzebne? Właściwie wszystko zostało już powiedziane, doskonale nadaje się również na wyprawy myśliwskie, wędkarskie i wyprawy na duże odległości. Jak to możliwe, mówisz, skoro już odkryłeś, że zachowanie tego samochodu na autostradach jest dalekie od ideału? Wszystko się zgadza, jednak jak już dojedzie się w ciekawe miejsca i zjedzie z asfaltu, auto jest po całkowitym remoncie. Miłośnikom zajęć na świeżym powietrzu bardzo się spodobają zarówno możliwości przełajowe, jak i możliwości holowania samochodu. Właściwości terenowe są porównywalne z uazem, który miałem przed Pajerikiem. Używam go głównie jako pojazdu holowniczego, do przyczepy do łodzi i przyczepy do skutera śnieżnego. Jeśli jesteś miłośnikiem wędkarstwa, ten samochód po prostu ci się przyda. Zawsze mija, wszędzie i zewsząd, piszą w swoich recenzjach właściciele. Oczywiście właściciel sportu powinien zawsze pamiętać stare powiedzenie o stromości jeepa i zasięgu dojazdu za traktorem. Przeceniając swoje możliwości, posadziłem go na ramię. Wykopanie go było trudne i czasochłonne. Sadziłam też w śniegu, ale tutaj jest łatwiej. Sport całkiem nieźle radzi sobie także w lesie, a to może mieć znaczenie przy poszukiwaniu optymalnego miejsca na biwak. W lesie świetnie radzi sobie w przełajach i potrafi przeciskać się między drzewami, idealna szerokość. Automat w błocie jest po prostu niezastąpiony. Wrzuć niski bieg i za kierownicę, pojedzie wszędzie, dopóki nie wjedziesz na mosty. Jeśli chodzi o miłośników podróży na duże odległości, przyda się tutaj obszerny bagażnik. Byłem bardzo zadowolony z objętości bagażnika, nie pamiętam w litrach, ale myśliwi, letni mieszkańcy i budowniczowie tacy jak ja naprawdę to zrobią jak przestronność i wygoda. Wygodne otwieranie klapy bagażnika, zamek i klamka są zawsze czyste. Jest jeszcze kilka bonusów. Na przykład podróżującym podoba się to, że tylna klapa otwiera się, tworząc baldachim, pod którym można po prostu usiąść. Lub można otworzyć kuchnię polową i ugotować gorącą przekąskę na kuchence gazowej. Złożona tylna kanapa tworzy płaską podłogę, co sprawia, że samochód łatwo zamienia się w namiot na kółkach z pełnowymiarowymi miejscami do spania. Rozłożyłem tylne siedzenia i przy moich sto osiemdziesiąt centymetrów wyciągnąłem się na pełną wysokość i spał. Pojemność bagażnika może przydać się nie tylko podczas wycieczek w plener, ale także w życiu codziennym. Jest tylko jedno ograniczenie. Oparcie prawego przedniego siedzenia nie przechyla się do przodu, a podczas transportu długich przedmiotów, rur, listew przypodłogowych i tym podobnych mogą pojawić się pewne problemy. Właściciele znaleźli jednak sposób na ten problem. Wyjmij zagłówek z przedniego siedzenia, przesuń go maksymalnie do przodu, odchyl oparcie o sto osiemdziesiąt stopni i będziesz zadowolony. Przywiozłem teściowej na wieś lodówkę o wysokości dwóch i pięciu setnych metra.
Cóż, jest jeszcze jedna istotna okoliczność. Wszyscy miłośnicy długich podróży zgodnie piszą, że mają absolutną pewność, że Pajero Sport zawsze dowiezie ich do celu. Kluczem do tego jest wytrzymałość i bezpretensjonalność tego modelu. Samochód niezawodny do granic możliwości. Pod względem niezawodności można go porównywać z L C sto i L C Prado sto dwadzieścia. Nic więc dziwnego, że chcę nim pojechać i ogólnie ja i moja żona właśnie to robimy. Podróżujemy.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M.